Ojca Izy Miko znają w Polsce chyba wszyscy. Brat aktorki też związany jest z show biznesem. To nie byle kto. Iza Miko jest jedną z niewielu Polek, którym udało się zaistnieć w Hollywood. Mało kto pamięta, że zanim w wieku czternastu lat poleciała do Ameryki, zagrała kilka epizodów, wystąpiła między innymi u boku ojca w filmie Kapitan Konrad, a na planie Pana Kleksa w kosmosie spotkała się ze swym starszym bratem. Sebastian też chciał pójść w ślady ich sławnego taty, ale ostatecznie zrezygnował z kariery aktorskiej. W naszym rodzimym show biznesie mężczyzna nie jest jednak osobą całkiem anonimową. O tym mało kto wiedział. Iza Miko zawsze z wielką czułością opowiada o rodzicach, znanej aktorskiej parze Grażynie Dyląg i Aleksandrze Mikołajczaku. Kilka lat temu podczas jednej z wizyt w Polsce przedstawiła też fanom swojego starszego o trzy lata brata. Sebastian jest geniuszem w organizowaniu eventów na dużą skalę. Postanowiliśmy coś razem wykombinować, powiedziała o Sebastianie w Dzień Dobry T V N. Iza Miko długo nie mówiła o swoim bracie. Sebastian pojawił się na świecie, gdy jego rodzice dopiero stawiali pierwsze kroki w zawodzie. Grażyna Dyląg była świeżo upieczoną absolwentką Wydziału Aktorskiego Szkoły Filmowej w Łodzi. Aleksander Mikołajczak właśnie zrobił dyplom w krakowskiej P W S T, gdy, będąc już parą, wylądowali w Legnicy. Oboje szukaliśmy pracy. Pojawiła się propozycja etatów w działającym dopiero od roku Legnickim Teatrze Dramatycznym. Zaczęliśmy grać, wzięliśmy ślub, urodził się Sebastian, wspominał Aleksander w rozmowie z Angorą. Chodziłem po Legnicy i krzyczałem z radości, mam syna. Długo nie potrafiłem oswoić się z cudem narodzin. Gdy urodziła się Iza, nie mogłem powstrzymać łez, opowiadał z kolei magazynowi Eden. Dwoje uśmiechniętych ludzi pozujących razem, kobieta z blond włosami ubrana w kolorową sukienkę, mężczyzna w granatowej koszulce, w tle rozmyte wnętrze budynku z delikatnym oświetleniem.
Aktor od dawna już nie jest związany z matką swoich dzieci, idzie przez życie z pisarką i scenarzystką Marzanną Graf. O pierwszej żonie mówi, że zawdzięcza jej najpiękniejszą przygodę swego życia – ojcostwo. Dzieci są moją największą dumą, moim największym sukcesem, stwierdził w cytowanym już wywiadzie. Iza Miko zadebiutowała przed kamerą u boku brata. O tym, że Iza zostanie artystką, Aleksander Mikołajczak wiedział, odkąd po raz pierwszy zobaczył ją na scenie śpiewającą z legendarnymi fasolkami. Był bardzo zdziwiony, gdy pewnego dnia Sebastian oznajmił mu, że też zamierza pójść w jego ślady. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku siedemletnia wtedy Izabella i dziesięcioletni Sebastian zadebiutowali przed kamerą w trzeciej części ekranizacji przygód profesora Ambrożego Kleksa. W Panu Kleksie w kosmosie Iza wcieliła się w dziewczynkę z zapałkami, jej brat zagrał jednego z uczniów szkoły przyszłości. Oboje połknęli bakcyla i postanowili, że poświęcą się aktorstwu. Iza Miko do dziś gra w filmach i serialach, jest jedną z niewielu Polek, które regularnie występują w produkcjach amerykańskich, jej nazwisko znają w Hollywood wszyscy. Sebastian Mikołajczak po Panu Kleksie w kosmosie zagrał jeszcze w filmach Kornblumenblau i Spona, po czym uznał, że powinien jednak postawić na inny zawód. Po maturze studiował marketing w prywatnej wyższej szkole biznesu, administracji i technik komputerowych. Przez kilkanaście lat po ukończeniu studiów pracował w znanej agencji eventowo-produkcyjnej, w dwa tysiące siedemnastym roku założył własną firmę. Producent eventów, reżyser widowisk telewizyjnych, organizator imprez, pisze o sobie w sieci. Sebastian Mikołajczak uszczęśliwił sławnego ojca trojgiem wnucząt. Sebastian Mikołajczak może się pochwalić wieloma sukcesami zawodowymi. To on był producentem ceremonii otwarcia Europejskich Letnich Igrzysk Olimpiad Specjalnych dwa tysiące dziesięć na Stadionie Legii oraz oficjalnej strefy kibica UEFA podczas Euro dwa tysiące dwanaście. Brat Izy Miko zajmował się też przez lata organizacją Sylwestra Miejskiego w Warszawie, dwukrotnie był drugim reżyserem festiwalu Top of the Top w Sopocie, sprowadził też do Polski legendarny zespół Toto.
O ile Iza Miko regularnie chwali się swym życiem prywatnym w mediach społecznościowych, o tyle o prywatności Sebastiana wiadomo niewiele. Dopiero niedawno Aleksander Mikołajczak zdradził, że syn uszczęśliwił go trójką wnucząt. Postarał się i ma trójkę dzieci, Zosię, Stasia i Tolę. Zuch, pochwalił go aktor w cytowanym już wywiadzie.